Hej, hej, z tej strony Rejt, witam was w kolejnym pogadankowym materiale Sons of the Forest. Dzisiaj poruszymy sobie temat kultystów, którzy zostali dodani w ostatniej aktualizacji i ponownie w zasadzie materiał możecie potraktować sobie jako moje same audio do odsłuchu. Dobrze, ogólnie zaczynając od samego początku, kim są sami owi kultyści, gdzie możemy ich znaleźć? Kultyści nazywają siebie synami gwiazd. Możemy ich znaleźć na jednej polance przy jednym rozbitym helikopterze, w sensie przy powiedzmy pozycji, po prostu miejscu spawnu naszego tego wodnego przy jaskini od paralizatora i rebreathera, czyli sprzętu do, do nurkowania. Notabene mam tam bazę, więc znalezienie ich nie było zbyt, zbyt trudne. Oraz oczywiście znajdziemy ich w jaskini od Złotej Zbroi i przy jednym z wejściu właśnie do, do tej jaskini. Ogólnie na samym polanie mamy broszurkę, którą sobie teraz w tle widzicie, oraz książkę przy wejściu do jaskini, gdzie możemy przeczytać, że dzięki nim odzyskamy ponownie sens życia i że oni pokażą nam tą część świata, która pokazuje, że jest coś więcej typu, wiecie, nie jesteśmy sami we wszechświecie i takie tam rzeczy, no ogólnie taka typ, typical sekta, więc tutaj tak wiele odkrojonych rzeczy może być wmawiane, mówione, opowiadanie bardzo fajnie i wiecie, ogólnie tak mm, skrótowo, bo nie ma sensu do końca też tłumaczyć tego mm, dosłownie. Dobrze, w samych ich strojach możemy znaleźć właśnie trzy gwiazdy, no synowie gwiazd, no to gwiazda w logo, wiadomo. Oko, które również widzimy na broszurce oraz możemy znaleźć na środku i zauważyć artefakty, dwa artefakty z pierwszej części gry, mowa o obelisku wskrzeszenia oraz obelisku e, mocy. W tle widzimy jeszcze kwadrat, co może nawiązywać do kostki i to nawet nie jest takie, mm, powiedzmy, powiedzmy głupie, ale o tym, dlaczego oni mogą wiedzieć o istnieniu kostki, pomimo tego, że ogólnie sama lokalizacja wyspy i wszystkie informacje, co się tam znajduje, były utajnione przez Pawkorp, ale o tym dojdziemy za chwilę. W zasadzie skąd oni wiedzieli o samej lokalizacji wyspy? Wyjaśnienia są dwa. Jedno jest takie dosyć proste, a drugie jest według mnie tak stosunkowo logiczne i wiąże się z misjonarzami w zasadzie z pierwszej i drugiej części gry i w zasadzie myślę, że misjonarze mogli się właśnie w owych kultystów z czasem przekształcić, ale o tym, no właśnie, no teraz o tym jakby sobie po, pomówimy. Pierwsza akcja pod tytułem skąd wiedzą, jakiś pracownik po prostu należał do tej sekty, no i sprzedał informację, aczkolwiek to by było trochę e, trochę dziwne i nie tłumaczyłoby koniecznie, koniecznie ciał. Druga opcja jest taka, że właśnie to misjonarze jakby utworzyli tą sektę, ten kult i najnormalniej w świecie, jeżeli oni przybyli tutaj kilkadziesiąt, jak nie kilkaset lat wcześniej i powiedzmy wszyscy członkowie nie ginęli, tak że jakby wiedza o, o lokalizacji wyspy była jakby przekazywana, dlaczego mieliby ginąć, to też, też za chwilę. To najnormalniej w świecie nie mieli problemu, żeby dostać się na utajnioną wyspę, jeżeli powiedzmy cyklicznie tam przepły- przypływają powiedzmy, nie wiem, raz do roku czy coś tego typu. Nie no, wiecie ogólnie, co mam teraz na, na myśli. Dla mnie to jest e, opcja jak najbardziej e, sensowna. Przypłynęli oni łódkami, motorówkami, które możemy znaleźć właśnie na, na wyspie. I ogólnie oni przybyli stosunkowo e, szybko przed śmiercią e, właśnie ludzi na, na wyspie. Skąd to wiemy? Z maila Edwarda Paftona do e, Hanka, który możemy znaleźć właśnie w nowym pomieszczeniu w bunkrze od e, poprzedniej lokacji Złotej Zbroi. I tutaj właśnie się pytał, czy mają ubezpieczenie od zbiorowej eksmisji z tego <laughs> świata, ponieważ właśnie mm, kultyści przybyli właśnie w tym celu, żeby, że tak powiem, zrobić grupową eksmisję z tego świata właśnie do tego lepszego raju, bo to był w zasadzie ich taki, powiedzmy, główny cel, żeby właśnie tutaj grupowo zrobić eksmisję z tego <laughs> świata i po prostu udać się do ziemi obiecanej, raju, jak zwał, tak zwał. Okej, a czym był sam raj? W zasadzie czym może być, bo oczywiście nie mamy też do końca informacji, czym on dokładnie jest. Moim zdaniem jest to właśnie świat, albo w zasadzie równoległy wszechświat teraźniejszy, czy cokolwiek, którą widzimy podczas endgame'u właśnie cutscenki z Team, kiedy już siedzimy w kostce, no bo mimo wszystko powiedzmy, że technologicznie jest tamta cywilizacja, albo w zasadzie równoległy świat jest bardziej rozwinięty i mimo wszystko to mogłaby być jakaś, powiedzmy, właśnie ziemia, ziemia obiecana. Też do końca nie wiemy, jakby do końca właśnie wyglądała tamta cywilizacja w momencie, kiedy zostałaby odkryta przez kultystów po raz pierwszy. Wiecie, może mogło, <laughs> mogło się troszkę tam pozmieniać, bo nie wiemy, jak tam płynie czas i tak dalej, i tak dalej. Takie dosyć e, tematy takie do, do ogarnięcia. No i dobrze, wszystko fajnie, pięknie. Być może to w ogóle nawet oni uruchomili kostkę, zainicjowali jej cykl, aczkolwiek to już też jest taka teoria grubymi nićmi, nićmi szyta według mnie. I w zasadzie tutaj zostaje jeszcze jeden wątek, który nie daje mi całkowicie spokoju i który jest troszkę dziwny, aczkolwiek pasuje całkowicie do fabuły. Mowa tutaj o ludziach w tych skafandrach kosmicznych, w zasadzie no, kosmitach i tak dalej, i tak dalej.
Przez pierwsze pięć minut, jak ich zobaczyłem, mówię, no nie no, fabuła teraz mi się już całkowicie przestaje kleić, ale mimo wszystko jest to sensowne i bo właśnie ten wątek teraz wam poruszę, że najnormalniej w świecie to są właśnie ludzie z równoległego wymiaru wszechświata, którzy po prostu przybyli tutaj na badania, jakby gdzie ich kostka, czy w jakikolwiek sposób się oni tutaj dostali, no zakładam, że to była kostka, co tutaj ciekawego na nich, na nich czeka, no i wiadomo, nie wiadomo, czy to jest jakieś promieniowanie, czy mogą oddychać tym samym powietrzem, w sensie różne warunki atmosferyczne mogą nie być sprzyjające, więc umówmy się, lepiej się zabezpieczyć w jakiś sposób, a skafander to najnormalniej w świecie gwarantuje. Być może nawet jakiś czas oni po prostu byli w naszym świecie i badali ten, ten świat i te wszystkie inne budowle z, z nowego, tego złotego metalu, czy jakkolwiek go tam nazwać, który znajduje się tylko na, na tej wyspie. Badali go i najnormalniej w świecie kultyści uniemożliwili im mm, powrót właśnie do kostki, przez co oni również w-, zrobili eksmisję z tego, nawet, nawet nie swojego świata, najnormalniej, najnormalniej w świecie zrobili eksmisję ze świata, wiecie o co chodzi? I właśnie w taki sposób możemy znaleźć kilka ich ciał. Mimo wszystko tych kultystów tam też nie ma znowu nie wiadomo jak dużo, ale mimo wszystko według mnie to się jakoś tam sensownie, sensownie, sensownie klei. Oczywiście jeszcze wiele rzeczy może się zmienić, no bo to jest cały czas yy, wczesny dostęp, gra ma w zasadzie miesiąc z hakiem, jesteśmy po dwóch dużych aktualizacjach i jeszcze wiele rzeczy może się, może się zmienić, nie wiem całkowicie, co jeszcze twórcy dla nas mają przygotowane, więc tutaj wszystko może się całkowicie, całkowicie jeszcze pozmieniać, ale fajnie, że wracają, wraca wątek pradawnej cywilizacji, bo myślałem, że on pójdzie troszkę w odstawkę, wiecie. Takie typowe, no, zaczęcie historii, ktoś, ktoś kiedyś coś. Więc tutaj, więc tutaj fajnie, że oni ten wątek kontynuują. Też w tym tygodniu pojawi się wam materiał omawiający działanie złotej, złotej kostki, czym ona jest i tak dalej, i tak dalej. I w zasadzie mam taką, znaczy połączyłem kilka teorii w sumie w jedną i wydaje mi się, że to będzie wszystko, że, że to ma sens po prostu na normalnym świecie i też e, wam przygotuję, ale to już nie w tym tygodniu, a już raczej troszkę później, e, w obecną, obecną fabułę Sons of the Forest, w zasadzie w jaki sposób ona łączy się również z e, pierwszą częścią gry. Dobra, to by było na tyle. Dajcie znać na dole, co wy sądzicie na ten temat. Ja wam dziękuję za uwagę. Mówił, mówił do was Rejt. Trzymajcie się. Hej, hej.